Nie zgadniecie, co znalazł Tutuś.
I found it! I found it! The magic acorn!
Magiczny żołądź!
Żołędzius magicus. Jak poprosisz o jakieś pyszności, zmieni się w te pyszności.
Uuu. Wiecie, o co bym poprosiła? O empanadas.
Ja o największego banana pod słońcem!
Pączek!
Pizza!
Tost z awokado, dwiema kroplami cytryny i malutką szczyptą wulkanicznej soli. Taki mam smak.
A wy na co macie ochotę? Możecie o to poprosić.
O, ale jest tylko jeden.
Teraz jest jeden żołądź. Ale jak go zasadzimy, będzie dość żołędzi dla wszystkich.
Yes, yes, yes! We're going to plant it!
Hurra!
O, o, to chyba Rabuś.
Rabuś, nie!
Rabuś, nie!
Za późno, nie? Teraz w życiu go nie znajdziecie!
Oh no! My acorn!
O, don't worry, Tutuś. Musimy znaleźć ten żołądź, żeby go zasadzić i żeby mieć żołędzie dla wszystkich.
Look! There's a cave!
Jej, ale tu jest ciemno, Butku.
E, tutaj jestem, Benku. Mówiłeś do sterty kamieni.
Ojejć, cześć kamienie.
<laughs> Hops, hops, hops! Jej! To wyjście!
Zaczekaj, te liny to jakaś podstępna pułapka.
Jeju!
Na pewno można wcisnąć jakiś guzik, żeby te liny się zwinęły.
Nie wydaje mi się, żeby był tu po prostu jakiś czarodziejski guzik, który... O! Jednak jest.
Ktoś musi tam przejść, nie dotykając tych lin. To musi być ktoś mały i odważny. Someone small and brave.
That's me! Jej, jaki gibki!
No, ja bym tak nie umiał.
Ale zasuwa!
Tutuś! Tak, świetnie!
Excellent!
To the magic acorn!
Do magicznego żołędzia! Chyba musimy przejść przez ten zdradliwy labirynt.
To będzie trwało i trwało. Jak przejść przez labirynt?
Przez labirynt? To proste!
Jejku, on przez niego przeszedł.
Wspaniale, Benku! To było niesamowite!
The acorn! The acorn!
Żołądź! Świetnie!
Ale leży na nosie krokodyla.
Nie świetnie.
All together! Wspólnymi siłami go zabierzemy.
Zabrał go! O, o! Tutuś nie widzi, gdzie biegnie, a krokodyl chce odzyskać żołądź.
Pomóżcie Tutusiowi! Będzie musiał przeskoczyć nad krokodylem. Krzyczcie jump! Jump!
Udało się!
Jeszcze raz! Jump! Jeszcze! Jump! Brawo, Tutuś!
Brawo, Tutuś!
I've run away! Thank you!
Magic Acorn.
Co się dzieje? Powiedzcie Magic Acorn! Magic Acorn!
Magic Acorn!
Magic Acorn!
Magic Acorn! Magic Acorn!
Magic Acorn! Acorns for everyone! Żołędzie dla wszystkich!
Żołędzie dla wszystkich!
Niech każdy powie, co chce dostać. Empanadę!
Pizza! Pączka!
Wielkiego banana!
Tost z awokado!
A co wy chcielibyście dostać?
Pycha!